Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie na Biofarmie Kolin. Dzisiaj taka informacja, oferta last minute e, związana z, uwaga, tymi tutaj ślicznymi, chodzącymi boczkami <laughs> i szynkami i kto tam co lubi. Sprawa jest taka, że do końca czerwca jeszcze jest dostępnych pięć takich sztuk. Potem już tylko październik, gdyż po prostu już pod koniec czerwca wchodzimy w natłok prac okołożniwnych i tym podobnych, a więc czas będzie dopiero gdzieś w okolicach października. Także te trzy miesiące sobie, że tak powiem, od ubojów robimy wolne. Natomiast jeżeli <clears throat> oglądają mnie fani wieprzowiny, mięsożercy, no to tak jak wspomniałem, oferta last minute na kupno takiej właśnie wspaniałej, zdrowej wieprzowiny z wolnego pastwiskowego wybiegu, chowu ekologicznego na paszach naturalnych, bez udziału antybiotyków, hormonów wzrostów, czy też pasz G M O. No i oczywiście żadnych pasz przemysłowych, tylko i wyłącznie zboże, słoma, siano, trawa i co tam jeszcze w ziemi sobie wydłubią. Także osoby zainteresowane zachęcam do kontaktu, kontakt pod filmem, bezpośrednio do mnie. Także, także tak, no, zapraszam chętnych do kupna rąbaneczki. Przypominam, iż na Biofarmie Kolin jest możliwość odbioru osobistego wieprzowinki lub wysyłki w termoboksach z lodem. Także jesteśmy przygotowani na każdą ewentualność. Prawda, wieprzki? Tak jest. No, kąpiel błotna w toku. Także <laughs> elegancko. Pozdrawiamy serdecznie i czekamy na zamówienia. Pozdrawiam z Biofarmy Kolin. Cześć. Tak, nawadniaj się, nawadniaj, żeby mięsko nie było suche. No, to jest bardzo ważne. Suche mięsko to nie. Nie.